Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Audycja Gość Radia 7, przy mikrofonie Urszula Adamczyk. Dzisiaj w studiu naszym gościem jest burmistrz Mławy Sławomir Kowalewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich.
Cieszę się, że znalazł pan czas, żeby do nas przyjść. Mamy kilka bieżących spraw, o których chciałabym porozmawiać, o które chciałabym pana zapytać. Zacznijmy od tego, co się działo w ostatni weekend, sobota, wizyta premiera w Mławie. Ważna wizyta?
Tak, ważna, przecież premier polskiego rządu był w Mławie.
Czy dobrze kojarzę, że premier po raz pierwszy był w Mławie? Kojarzę prezydentów.
Tak, po raz pierwszy. Po raz pierwszy był w Mławie.
Panie burmistrzu, premiera witała pana zastępczyni, wiceburmistrz Janina Budzichowska, witał starosta Jerzy Rakowski. Pana nie było, mieszkańcy dopytywali, co się stało?
Zauważyli, że mnie nie było?
Oczywiście.
<laughs> To miłe. Niestety przykra uroczystość rodzinna, czyli pogrzeb bardzo bliskiej osoby ze strony żony, spowodował, że byliśmy w sobotę o godzinie 11:30 na uroczystości pogrzebowej w okolicach Lublina. To ponad 300 kilometrów i w związku z tym ten fakt spowodował, że nie było mnie w Mławie tego dnia.
Pani wiceburmistrz, myślę, że godnie tutaj pana zastąpiła. Mieszkańcy mówili też o tym, że wizyta udana, że miasto świetnie przyjęło premiera. Podobało mi się, że zaproszenie na tę wizytę, którą państwo wysyłali między innymi do mediów, było podpisane zarówno przez burmistrza Mławy, jak i przez starostę. Udało się wspólnie zaprosić szefa rządu?
To prawda. My od początku kadencji z obecnym starostą, panem Jerzym Rakowskim, nawiązaliśmy współpracę i tę współpracę kontynuujemy, zamierzamy do końca pięcioletniej kadencji ją kontynuować. I w takich przypadkach, kiedy przyjeżdża osoba ważna, tym razem premier polskiego rządu, również podpisywaliśmy zaproszenie, ale też robiliśmy wszystko wspólnie, żeby ta wizyta udała się. Z tego, co pani mówi, z tego, jakie docierają opinie mieszkańców Mławy i powiatu mławskiego, uczestników tego spotkania, sobotniego spotkania, oczywiście udało się, ja się bardzo cieszę. Pani burmistrz i moi współpracownicy stanęli na wysokości zadania. Od czwartku praktycznie przygotowaliśmy wizytę. To był bardzo krótki czas, intensywnie spędzony. Cieszę się, że są takie opinie pozytywne na temat tego spotkania i tej organizacji.
Nawet pogoda dopisała tego dnia. Wyjątkowo, biorąc pod uwagę to, co się dzieje ostatnio.
Mamy to do siebie jako organizatorzy, że nawet zamawiałem pogodę. <laughs> Udało się.
Udało się. Co Mława może zyskać na wizycie szefa rządu?
Trudno jest mi cokolwiek tutaj przesądzać, ale myślę, że jakąś życzliwość, tak, ogląd sytuacji pan premier miał może niedobrze, że zobaczył jedno z najpiękniejszych miejsc w naszym mieście, czyli przepiękny zabytkowy park rewitalizowany przez kilka lat, ale wciąż rewitalizowany.
Ale to spotkanie było okazją do tego, żeby mówić o naszych potrzebach. O potrzebach w mieście, stolicy powiatu. Pan starosta też mówił o tych potrzebach z obecnym wojewodą. Dzielimy się zawsze, korzystając z okazji, z ludźmi, którzy ewentualnie mogą nam pomóc w zaspokajaniu potrzeb inwestycyjnych. Chodzi przede wszystkim o drogi. No, takimi informacjami na temat miasta i powiatu.
Jeżeli jesteśmy już przy drogach, to od razu zapytam o tę największą inwestycję drogową planowaną przez miasto, o kontynuację Alei Świętego Wojciecha.
Tak.
Jest szansa, że w tym roku to ruszy. Przypomnijmy, jaki to będzie odcinek.
Mówimy o drugim etapie, czyli o odcinku od ulicy Sienkiewicza do ulicy Płockiej. Kontynuacja pierwszego etapu. Z tego co widzę, inwestycja bardzo oczekiwana. Przez ten temat, ten wątek porusza pani jako dziennikarz, czyli osoba szczególnie uwrażliwiona na tematy takie społeczne. Nie mamy jeszcze pozwolenia na budowę. Mamy dokumentację, ubiegamy się, czy projektant w naszym imieniu ubiega się o pozwolenie na budowę. Liczymy na to, że w ciągu miesiąca, najpóźniej dwóch, uzyskamy takie pozwolenie. I w związku z tym będziemy na to jesienne ogłoszenie naborów na dofinansowanie do dróg lokalnych w ramach tego narodowego programu ubiegać się o otrzymanie dotacji. Przekażę informację, szanowni państwo, że wartość tej inwestycji jest pokaźna, ponieważ to ponad 17 milionów złotych brutto, ale bardzo ładny, bardzo ważny i potrzebny odcinek drogi po to, żeby poprawić komunikację w naszym mieście, bezpieczeństwo. A skoro droga w takim, nazwijmy to, dziewiczym terenie będzie przebiegała, to zachęta do inwestowania w bezpośrednim sąsiedztwie tej drogi.
Panie burmistrzu, o tę inwestycję pytam za każdym razem, gdy rozmawiamy. Dworzec integrowany.
<laughs> Ja pytam inwestorów, właścicieli terenu i inwestorów. Zgodnie z ich planem, tak.
Przypomnijmy, na jakim to jest etapie.
To jest na obszarze tutaj sąsiedztwo osiedla Książąt Mazowieckich, czyli Zachodnia Aleja, osiedle Książąt Mazowieckich i tutaj budynki 29 i 28 i część ulicy Sienkiewicza, wiadukt łączący Sienkiewicza z ulicą Podmiejską i oczywiście pierwszy etap Alei Świętego Wojciecha. Ma tam powstać centrum handlowe, ale w połączeniu w jednej bryle z dworcem zintegrowanym. Cieszę się, ponieważ podpisaliśmy z właścicielem tych gruntów i z inwestorem porozumienie na temat współpracy, ale też wbudowania kubatury dworca zintegrowanego właśnie w tym wspólnym obiekcie. To jest bardzo ważne porozumienie, ja się z tego cieszę i czekamy na realizację tego przedsięwzięcia, tak jak wszyscy. Na najbliższą sesję Rady Miasta składam prośbę do radnych o to, żeby przeznaczyli pieniądze na urządzenie zieleni Na tych terenach towarzyszących zabudowie, istniejącej zabudowie, na osiedle Książąt Mazowieckich 29, mającym powstać terenem centrum handlowym. I w związku z tym, że wierzę, jestem przekonany, że państwo radni zgodzą się na to, żeby przeznaczyć te pieniądze, urządzimy tam tereny rekreacyjne, czyli zieleń, jakieś ławeczki. Zobaczymy, co jeszcze zaproponują nam projektanci na tym obszarze. Ale z drugiej strony, od zachodniej alei, negocjujemy z właścicielami gruntów zakup tych terenów, po to, żeby również urządzić na pokaźnym obszarze taki mini park i część rekreacyjną dla dzieci, osób dorosłych i seniorów.
Co mówi inwestor? Czy budowa ruszy w tym roku?
Takie mają plany. Ja powtarzam plany. Oczekują, że w maju powinna się rozpocząć inwestycja. W związku z tym tak sobie liczę, że to jeszcze 2 tygodnie zostało, czy zaledwie 2 tygodnie do początku. Oczywiście po naszej rozmowie, tak sobie rano to planowałem, że zadzwonię do panów zapytać, jak przebiegają prace. My ze swojej strony jako miasto, ale jestem przekonany, że pracownicy Starostwa Powiatowego dokładają wszelkich starań, żeby pomóc rozpocząć tę inwestycję. Ona jest bardzo ważna. Stąd też na pewno pytanie, stąd też dobrze, że przekazujemy te informacje mieszkańcom Mławy.
Chciałam jeszcze uporządkować tę informację. Inwestor, który kupił grunty pod centrum handlowe, buduje centrum handlowe, które będzie połączone z dworcem. Po czyjej stronie leży budowa dworca?
Wspomniałem o porozumieniu. To porozumienie rozstrzyga, że część kubaturową będzie budował właśnie ten inwestor. A my będziemy wykańczać dworzec i będziemy budować część taką dworcową do obsługi podróżnych autobusowych, którzy będą autobusami.
Czy tę zewnętrzną, prawda? To, co będzie na zewnątrz, tak?
Tak, to co będzie na zewnątrz.
Stoiska autobusowe, parkingi.
Tak, to jest po naszej stronie.
Panie burmistrzu, w tamtym tygodniu podaliśmy już informację, że w tym roku drugi raz nie będzie rekonstrukcji bitwy pod Mławą. Jakie są przyczyny, powody rezygnacji również w tym roku z tej inscenizacji?
Szanowni Państwo, przez 10 lat, kiedy była organizowana rekonstrukcja, pierwsze pytanie zadawane przez dziennikarzy na polu bitwy, czyli w dniu rekonstrukcji, było, ile to kosztuje. Nikt, i to ubolewam nad tym, nikt nie podchwycił tematu, że warto to robić, że należy to robić, że w taki sposób można uczyć obywateli naszego kraju o historii, sięgać daleko wstecz, bo to kilkadziesiąt lat, to jest już ile? 80 lat temu?
80.
80 lat, tak, okrągła taka 80. rocznica będzie wybuchu II wojny światowej, tylko pieniądze. To oczywiście przekładało się na postawę różnych mieszkańców. W ostatnim czasie była też dyskusja na kilku spotkaniach z mieszkańcami. Wskazywali, że są ważniejsze potrzeby niż organizowanie takich wydarzeń o charakterze takim patriotycznym, historycznym.
Ponieważ w roku ubiegłym otrzymaliśmy bardzo kosztowną ofertę na organizację tego wydarzenia na polu bitwy, uznałem, że nie możemy sobie pozwolić na tak duży wydatek. W związku z tym, że ubiegłoroczna formuła organizowania obchodów wybuchu II wojny światowej w centrum naszego miasta sprawdziła się, ta jednodniowa, w ocenie mojej, naszej, czyli moich współpracowników, ale osób, które uczestniczyły w tych obchodach, uznaliśmy, że w tym roku chcemy powtórzyć ten scenariusz, ale wzbogacić go o wizytę przedstawicieli z miast partnerskich, z różnych państw europejskich, po to, żeby podpisać manifest pokoju. W związku z tym proszę zauważyć, wspominamy o tym wydarzeniu sprzed 80 lat wybuchu II wojny światowej, napaści Niemiec hitlerowskich na Polskę, na naszą ojczyznę, ale to, co jest ważne, to ważna jest przyszłość. Pamięć historyczna jest bardzo ważna, ale najważniejsza jest przyszłość i w związku z tym mówimy o pokoju. O pokoju, który zależy od nas wszystkich, obywateli miasta Mława, Polaków i obywateli Europy, wspólnej Europy, ponieważ jesteśmy w Unii Europejskiej. Taka formuła będzie realizowana w tym roku.
Czy to oznacza rezygnację również w przyszłych latach, czy nie wyklucza pan powrotu do tego pomysłu?
To wszystko zależy od tego, czego będą oczekiwali mieszkańcy, na co będzie nas stać. Oczywiście trzeba przypomnieć, że organizacja rekonstrukcji bitwy w formule dwudniowej to bardzo kosztowne przedsięwzięcie, ale warto było organizować to przez 10 lat.
Zmieniając temat, panie burmistrzu, sprawa, która też niedawno, no było o tym głośno, jest chyba cały czas głośno, sprawa stawek za ścieki, podwyższona w tamtym roku dość znacznie, nie ukrywajmy. Sprawa trafiła do sądu, mieszkańcy, jedna z mieszkanek pozwała miasto, pozwała Radę Miasta w związku z tą uchwałą i z tą podwyżką. Sprawę wygrała, sąd uznał, że uchwała była niezgodna z prawem. Mieszkanka zapowiada, że będzie starała się o zwrot tych pieniędzy, które mieszkańcy przez ten czas za ścieki płacili. Co miasto robi w tej sprawie?
A uchwała w sprawie zaopatrzenia w wodę i odbioru ścieków, tak, zbiorowego odbioru ścieków, była z dnia 31 maja 2016 roku, czyli obowiązywała od 1 czerwca 2016 roku. Ona w porównaniu z wcześniejszą była rzeczywiście wyższa, natomiast w roku ubiegłym została obniżona z 6 zł 11 groszy do 6 zł 8 groszy. Jest znaczna, ale obniżka. Jest to efekt wskazanej tendencji, dlatego że równolegle, szanowni państwo, zbudowano oczyszczalnię ścieków w formule partnerstwa publiczno-prywatnego Oczyszczalnię o wartości 58 milionów brutto. Proszę zauważyć, to jest prawie 60 milionów brutto. My budujemy 20 km kolektorów sanitarnych. Ta formuła partnerstwa publiczno-prywatnego spowodowała, że w stawce za odbiór i oczyszczanie ścieków mamy właśnie wartość inwestycji, ujętą wartość inwestycji. Tak jak pani zauważyła, to dyskusja na ten temat była wówczas, kiedy nastąpił wzrost stawek za ścieki i po decyzji Naczelnego Sądu Administracyjnego również. Póki co nic się nie dzieje. Pragnę zwrócić uwagę dla słuchaczom na bardzo istotną kwestię. Sąd stwierdził niezgodność z prawem i zarządził wycofanie z obiegu. Ta uchwała po roku już nie była w obiegu, była nowa. Po konsultacji, oczywiście po zaopiniowaniu i zatwierdzeniu z polskimi wodami. Teraz obowiązująca do chwili obecnej. I szanowni państwo, sąd nie podważył wysokości stawek. Stwierdził, że brakuje uzasadnienia, takiego szczegółowego uzasadnienia dla różnicowania taryf. I to było powodem stwierdzenia niezgodności z prawem. Jakie będą działania osób, które zaskarżyły uchwałę? Ja tego nie wiem. Natomiast życzę powodzenia. Jeśli mieszkańcy skorzystają, że będą mieli zwroty, no to wypada się tylko i wyłącznie cieszyć.
To oznacza spotkanie w sądzie z mieszkańcami, z tą grupą, która...
Być może tak, być może tak, ale to skoro mamy opinie trzech niezależnych prawników, którzy mówią, że ten fakt, to postanowienie sądu nie rodzi żadnych konsekwencji dla gminy i dla spółki Wodkan działających w imieniu gminy, no to niech dalsze decyzje tak rozstrzyga sąd. No, stoimy na takim stanowisku.
Jeżeli jesteśmy już przy tym temacie ścieków i wspomniał pan o oczyszczalni ścieków, zbliża się chyba do końca ta inwestycja?
Tak, tak, zgodnie z umową do końca. Do końca czerwca tego roku mają być zakończone prace i uzyskane pozwolenie na użytkowanie. A 2 lipca będzie tak oficjalnie, uroczyście oddany ten obiekt do użytku.
Już w najbliższą sobotę w Mławie Noc Muzeów, Noc Muzeów po raz drugi w ratuszu. Panie burmistrzu, ma pan już przygotowane przebranie? Przypomnijmy, w stylu PRL.
<laughs> Tak, kompletujemy strój. <laughs> To jest bardzo ciekawa inicjatywa, która zrodziła się w tamtym roku, została zrealizowana ku ogromnemu, ogromnemu zadowoleniu właśnie mieszkańców, którzy brali udział w tym wydarzeniu. 4 godziny bardzo intensywnej pracy. Pod koniec to już byliśmy bardzo zmęczeni, ale jednocześnie zadowoleni. Dużo osób podeszło z niezaspokojonym jakimś takim oczekiwaniem zwiedzenia tego muzeum, dlatego że ramy czasowe to 4 godziny, podkreślam. Przygotowujemy się, zapraszam serdecznie do odwiedzenia, do ustawienia się. Zapewne będzie długa kolejka, ale wiele atrakcji, które spowodują, że jeszcze więcej chętnych będzie do odwiedzenia ratusza. Zapraszam serdecznie.
Czas nas już niestety goni, czas nam się skończył.
Szkoda, tak krótko.
<laughs> Spraw jest na pewno dużo więcej. No mam nadzieję, że uda nam się teraz wcześniej spotkać niż za pół roku.
Ja liczę na to zaproszenie. Cieszę się bardzo, kiedy otrzymuję te zaproszenia. Kontakt z mieszkańcami Mławy, ale też regionu, ponieważ taki obszar działania ma Radio 7 i z tego bardzo się cieszymy, a najbardziej z tego, że Radio 7 ma swoją siedzibę w Mławie. To jest dla nas bardzo ważne i prestiżowe, też to podkreślamy. Ja to podkreślam, moi najbliżsi, ale mieszkańcy też są z tego dumni. Oczywiście oczekuję na zaproszenie, jestem gotów do dyspozycji pani redaktor, ale i radiosłuchaczy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był burmistrz Mławy Sławomir Kowalewski.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i życzę słońca.
Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.